Lekcja francuskiego, czasowniki.
Savoir, connaître.
Czy wiecie, jaka jest różnica między czasownikami,
Savoir y connaître.
które można przetłumaczyć na język polski jako znać, wiedzieć, a które odzwierciedlają m.in. różny stopień znajomości rzeczy?
Connaître.
Oznacza wiedzieć o istnieniu danej rzeczy, być zaznajomionym z kimś, doświadczyć czegoś, znać daną miejscowość czy miejsce.
Je connais mes voisins.
Znam moich sąsiadów.
Connaissez-vous mon ami Patrick?
Czy znacie mojego przyjaciela Patryka?
Je connais bien Paris.
Znam dobrze Paryż.
Connaître des problèmes financiers.
Czy w wyrażeniu znać doświadczać trudności finansowych?
Savoir.
Z kolei jest używany w znaczeniu wiedzieć, znać, ale bardziej w sposób praktyczny, bardziej dogłębny, znać jakiś fakt, nauczyć się czegoś.
Je sais écrire.
Umiem pisać.
Savez-vous nager?
Czy umie pan pływać?
Je sais jouer du piano.
Umiem grać na pianinie.
Je ne sais pas jouer aux échecs.
Nie umiem grać w szachy.
Savoir.
Również w znaczeniu uzyskać informację wiem, że...
Je sais que vous l'aimez.
Wiem, że pan ją kocha.
Je sais que vous aimez le football.
Wiem, że lubi pan piłkę nożną.
Je sais que vous avez tort.
Wiem, że nie ma pan racji.
Je ne sais rien.
Nic nie wiem.
Je connais tout le monde.
Znam wszystkich.
Je ne connais rien aux arts martiaux.
Nie znam się na sztukach walki.
À bientôt.
Do zobaczenia już wkrótce ciąg dalszy z kolejnymi przykładami. Zapraszam przy okazji do subskrybowania tego kanału.